Halo, halo, witajcie. Zapraszam na trzeci rozdział listu Jakuba, analiza.
List spisany przez Jakuba, rozdział trzeci. Moi bracia, nie bądźcie liczni nauczycielami, wiedząc, że przyjmiemy surowszą ocenę, gdyż wszyscy często się potykamy. Jeśli ktoś nie potyka się w słowie, ten jest mężem doskonałym, zdatnym powściągać też całe ciało.
Tu rozpoczyna się rozważanie o nauczycielach. Dużo jest nauczycieli, ale oni surowszą ocenę będą mieli. No ja sam się w to wkopałem, więc myślę, że też będę rozliczany surowiej. Tym bardziej się boję i pilnuję. I tym łatwiej mi unikać ludzkiej tradycji. Myślę, że to podstawa. Zresztą jak czytamy te słowa Jezusa na czerwono, to się obserwuje, to widać, że właśnie z tym walczył, z ludzką tradycją, która niszczy wiarę. No i kolejna rzecz to pycha, tak? To trzeba bardzo uważać. Ale okazuje się, że chyba najistotniejszą rzeczą jest pilnowanie, czy najbezpieczniejszą rzeczą jest pilnowanie języka, jak tutaj uczy Jakub. Gdyż wszyscy często się potykamy. No, a nauczyciele mówią najwięcej, tak? Więc tym językiem najwięcej operują. Jeśli ktoś się nie potyka w słowie, ten jest mężem doskonałym, zdatnym powściągnąć też całe ciało. Tak, najtrudniej powstrzymać język. Zresztą o tym w kolejnych wersetach.
Oto wędzidła koni, które umieszczamy w pyskach. Wtedy one nam są uległe i prowadzimy ich całe ciało. Oto okręty, choć są tak wielkie oraz wprawiane w ruch przez silne wiatry, są kierowane przez bardzo mały ster, gdziekolwiek życzy sobie wola sternika. Tak też język jest małym członkiem, a bardzo się chlubi. Oto mały ogień zapala wielki las.
Piękne, obrazowe porównania. Język jest w stosunku do naszego ciała tak samo mały jak wędzidła w końskich pyskach, tak samo jak ster wielkiego okrętu. Nie wiem, czy kiedyś widzieliście, jak mały jest ster w porównaniu do okrętu. I jak mały płomień potrafi zapalić cały las. To są świetne porównania. Przez język potrafią wyjść niekontrolowane emocje, język potrafi wiele zdziałać i wiele zepsuć. Dlatego ten język Je odzwierciedla naszą pychę, odzwierciedla to, czy ulegliśmy zwiedzeniu. Więc jeśli pilnuje się języka, to pilnuje się też tych pozostałych rzeczy.
Zatem język jest ogniem, zaś świat należy do bezprawia. Język jest ustanowiony w naszych członkach jako ten, co plami całe ciało i zapala początek kręgu, a sam jest zapalany od ognia gehenny. Bowiem cała natura zwierząt, lecz także ptaków, płazów i zwierząt morskich jest ujarzmiona i poskromiona przez ludzką rasę. Ale nikt z ludzi nie może ujarzmić języka. Jest nieopanowanie zgubny, pełny śmiercionośnego jadu. Przez niego wysławiamy Boga Ojca i przez niego przeklinamy ludzi, którzy powstali na podobieństwo Boga. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Nie tak to ma być, moi bracia.
Język potrafi splamić ciało, język jest nie do opanowania, człowiek panuje nad całym światem natury, a nad językiem nie potrafi zapanować. Język prowadzi do zguby, jest śmiercionośnym jadem, potrafi być śmiercionośnym jadem. Jest czymś, co jest paradoksem, tak? Bo przez niego wysławiamy Boga Ojca i przez niego przeklinamy ludzi, którzy powstali na podobieństwo Boga. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. No i tak nie może być, tak nie powinno być. To znaczy, że jeśli ktoś tak działa, to znaczy, że cały czas dużo mu brakuje do właściwego życia. I myślę, że każdemu z nas brakuje trochę. Tak jak ostatnio zrobiłem nagranie o tych słowach Jezusa kolejnych, Mesjasza Jahuszy, to widać tam, jak powinniśmy żyć i to, co mówiłem, że nie ma sprawiedliwych, nie ma nawet kogoś, kto by się zbliżył do sprawiedliwości w dzisiejszych czasach w kontekście naśladowania proroków, a każdy chce tutaj być, jakieś mieć duchowo błogosławieństwo od Boga, prorokować, nie wiadomo co robić, językami mówić. Ja nie mam, w ogóle nie zaprzeczam mówieniu językami, ale widzicie, to jest właśnie znowu język. Paplanie czegoś, co jest niezrozumiałe, to w moim odczuciu nie jest mówienie językami. To nie pochodzi od Boga. Bóg daje dopiero takie dary błogosławieństwa dla kogoś, kto jest naprawdę czysty i, i, i zbliżony do maksymalnie do sprawiedliwego życia.
Bóg wybiera sobie raczej czyste takie naczynia do, do, do tego typu działań. Prorocy, popatrzcie na jakiegokolwiek proroka, oni byli naprawdę... Nikt z obecnych ludzi na świecie nie żyje tak blisko Boga jak oni, więc te różne dary Ducha Świętego, co teraz nam są wciskane, to no ja w to, ja, ja nie wierzę, że to są dary od Boga. To Bóg tak byle komu nie, nie rozdaje na lewo i prawo. Ja myślę, że to jest jakiś inny duch. Więc tak, są dary ducha i są w tych darach, wśród tych darów dary również języka, jak wiemy z Pisma, ale nikt, yy, uważam, ze współczesnych, którzy pokazuje te dziwne paplania, nie ma daru mówienia językami, bo język jaki ma być? Właśnie uczy nas tutaj yy, ten rozdział. Bardzo powściągliwy. To jest bardzo konkretna, konkretne narzędzie, które może różnego złego naczynić. A co dopiero jakieś gadanie niezrozumiałych bzdur. Gdzie indziej zresztą jest napisane, że powinniśmy być zrozumiali, tak? Jasno to ma być mówione. A jak nawet ktoś mówi językami, to powinien być tłumacz, też jest gdzieś w piśmie to napisane. Więc to, co się obecnie dzieje w tych, z tymi darami, to, to ja osobiście trzymam się od tego jak najdalej, bo przede wszystkim szukam sprawiedliwości i tych, którzy są sprawiedliwi. Um, niektórych znam tylko z internetu, w ogóle nawet z nimi zdania nie zamieniłem. I może faktycznie niektórzy są blisko tej sprawiedliwości. Ale właśnie ci, którzy wydają się blisko być sprawiedliwości, ci najmniej e, udają, czy dają się zwieść jakimś duchom i nie, nie wchodzą w jakieś prorokowania czy gadania językami. Są z reguły raczej ludzie skromni i, i czasami mają ostry język, wiadomo, każdemu się zdarza, ale mm, zwróćcie właśnie na to uwagę w kontekście mówienia językami, na to, co tutaj pisze Jakub też.
Czy źródło z tego samego otworu tryska słodką i gorzką wodą? Czyż figowiec, moi bracia, może wydać oliwki albo winorośl figi? Tak też żadne źródło nie wydaje słodkiej i słonej wody. Kto jest wśród was mądry i doświadczony? Ten niech w łagodności mądrości przedstawi swoje uczynki ze szlachetnego sposobu życia. Ale jeśli macie w waszym sercu gorzką zazdrość oraz intrygę, nie chlubcie się i nie kłamcie w stosunku do prawdy.
Tu dalej porównania dotyczące źródła, że źródło nie wydaje gorzkiej i słonej wody jednocześnie. Tak samo nasz język powinien być prawy i czysty. I tutaj znowu, kto jest wśród was mądry i doświadczony, ten niech w łagodności, mądrości przedstawia swoje uczynki za szlachetnego sposobu życia. To jest znowu nawiązanie do poprzedniego rozdziału, do wiary. Wiara bez uczynków jest jak puste słowa. Trzeba być łagodności, mądrości pokazywać przez uczynki, nie tylko słowa. Jest wiara i uczynki. Są słowa i uczynki. To musi iść w parze. Więc nie można mieć zazdrości, intrygi, nie wolno się chlubić. Tu znowu jest nawiązanie do tego, do tych słów Mesjasza, które ostatnio yy, poruszyłem. Yy, jak należy żyć? Yy, jak yy, należy żyć? Ci, którzy będą tak żyć, ci osiągną Królestwo Niebieskie. To jest Mateusza, piąty rozdział. Przerabiałem ostatnio, więc polecam zerknąć na słowa Mesjasza na czerwono. Kto będzie w raju? Taki rozdział, taki, takie nagranie.
Nie jest to mądrość schodząca z góry, ale ziemska, zmysłowa, demoniczna. Bo gdzie jest zazdrość i intryga, tam też niepokój i każda zła sprawa. A mądrość z góry przede wszystkim jest czysta, potem usposobiona pokojowo, łagodna, uległa, pełna litości oraz szlachetnych owoców, bezstronna i nieobłudna. Zaś owoc sprawiedliwości jest rozsiewany w pokoju tym, którzy czynią pokój.
I tak potwierdzenie, że mądrość, która przychodzi z góry, jest właśnie jak usposobiona. Pokojowo, łagodnie, ulegle, pełna litości. Tak się śmiesznie złożyło, że właśnie ten trzeci rozdział Jakuba świetnie pasuje do początku piątego rozdziału z Ewangelii Mateusza. Tak się dobrze to zgrało, więc wczoraj tamto nagranie, dzisiaj to możecie oba sobie rozpatrywać w podobnej kwestii. A już za tydzień y, chyba najmocniejszy rozdział w liście do Jakuba, więc zapraszam już teraz i błogosławię wam w imieniu Jahuszy Jezusa. Trzymajcie się.